Witam, Bogusz Kasowski, poniedziałek, dziewiętnastego lipca, surowcowe info, które zaczynamy od niedzielnego porozumienia wewnątrz grupy OPEC plus, czyli rozszerzonej grupy producentów naftowych o kilka kolejnych krajów, wśród których oczywiście najważniejsza jest Rosja, gdzie osiągnięto porozumienie po zerwanych rozmowach, które miały miejsce na początku lipca i które tworzyły nam sytuację grożącą powtórką sytuacji z ubiegłego roku, kiedy walka podażowa pomiędzy Rosją i Arabią Saudyjską, rzekomo wymierzona, w, rzekomo tocząca się pomiędzy tymi dwoma krajami, doprowadziła no, między innymi do po raz pierwszy w historii ujemnych cen ropy naftowej w kwietniu. Natomiast w tej chwili już nie ma tego zagrożenia. OPEC plus, a dokładnie Arabia Saudyjska z Zjednoczonymi Emiratami się dogadała w sprawie kwot bazowych, to już wiemy z ubiegłego tygodnia, z aktualności, i teraz podjęły decyzję o zwiększeniu produkcji ropy naftowej o czterysta tysięcy baryłek dziennie od sierpnia do grudnia, co miesiąc o czterysta tysięcy baryłek dziennie. Przedłużono cięcia produkcyjne do końca przyszłego roku, z kwietnia, kiedy miało one się zakończyć pierwotnie. Kwoty bazowe produkcji, czyli ten punkt zapalny ostatnich rozmów, który sprawił, że Zjednoczone Emiraty Arabskie odeszły od stołu negocjacyjnego, zostały zwiększone właśnie dla Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Arabii Saudyjskiej, Rosji, Kuwejtu czy Iraku. W tym obecnie momencie oznacza to, że Zjednoczone Emiraty Arabskie mają bazę liczoną od trzech i pół miliona baryłek, a nie od trzysta sześćdziesiąt osiem, jakie było wcześniej, co będzie de facto przekładało się na jeszcze większe, jeszcze większą produkcję niż tutaj mówione tylko to formalne czterysta, czterysta tysięcy prawdopodobnie. Również Nigeria i Algieria mogą zmienić swoje wartości bazowe, choć nie podano o ile. Natomiast w kontekście Iranu, jego negocjacji z krajami zachodnimi w sprawie zniesienia sankcji przez Stany Zjednoczone i powrotu ropy irańskiej na rynki, OPEC Plus będzie się tym tematem zajmował w sytuacji, w której on nastąpi, a mówi się, że Iran ma możliwość dodania półtora miliona baryłek dziennie, więc w tym momencie mamy całkiem spore dodatki, tak więc zerknijmy, jak wyglądają rynki naftowe oraz inne rynki surowcowe. Zobaczmy, jak to wszystko się ładnie na wykresie nam prezentuje.
I na początek na wykresie ropy naftowej widzimy, że świat nam reaguje. Tak jak mówię, zwiększenie kwot bazowych jest w tym momencie informacją mocno negatywną, ponieważ oznacza, że produkcja będzie wyższa, sporo wyższa niż tylko i wyłącznie założenie przy, założenie przy mm, zwiększeniu o czterysta tysięcy baryłek, więc tak naprawdę jeżeli mamy w samej Zjednoczonych, Zjednoczonych Emiratach Arabskich zwiększenie kwoty bazowej o ponad trzysta tysięcy baryłek, tak więc to jest też wynik dodany do produkcji, więc mamy tutaj naprawdę duże dodanie produkcji od sierpnia i rynek będzie to nam wyceniał. W tej chwili patrząc po tym wykresie, oczywiście możemy, myślę, śmiało stwierdzić, że siedemdziesiąt dolarów za baryłkę będzie tą ceną, przy której rynki nam prawdopodobnie się zdecydują zatrzymać i zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Raczej tutaj bym się spodziewał właśnie kolejnych spadków i zejść, mimo że w tej chwili to wygląda w momencie nagrania tego programu, że mamy poziom ceny zatrzymane na aktualnym S M A pięćdziesiąt pięć, na wykresie dziennym plus FIBO siedemdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć nam trzyma te ceny, jednak nie byłbym tu takim optymistą. Całkiem sporo tego zostało dodane, dość niespodziewanie, bo jednak fakt niedzielnych rozmów między ministrami OPEC plus nie jest zbyt powszechny, więc tutaj myślę, że rynki jeszcze będą chwilę to wyceniać i wyceniać to w sposób negatywny. Dla cen oczywiście, negatywny dla cen, czyli po prostu, że będzie dużo większa podaż niż wcześniej. Z innych aspektów ropnych, to ropowych, ropnych, to warto stwierdzić, że Grenlandia kończy swoje próby wydobywania ropy naftowej. Niby na północy kraju, na północnym wschodzie Grenlandii może znajdować się do trzydziestu jeden miliardów baryłek ekwiwalentu ropy naftowej, jednak kwestie środowiskowe i kosztowe, a także odchodzenie od paliw kopalnych przez świat sprawiają, że po pięćdziesięciu latach prawdopodobnie ostatnie licencje, które wygasają w dwa tysiące dwudziestym siódmym, dwudziestym ósmym na poszukiwanie ropy naftowej, nie zostaną odnowione. W tym momencie są cztery aktywne licencje, a ponad dwadzieścia koncesji morskich wydano już w dwudziestym pierwszym wieku, więc naprawdę tutaj widać duży spadek zainteresowania tym regionem, więc biorąc pod uwagę to nasze gwałtowne przechodzenie na pola, na kwestię czystej energii, to raczej te zasoby pozostaną nienaruszone. Spadł import ropy naftowej w czerwcu, to jest również w Indiach. O tym, że w Chinach spadł, to już wiemy. Wiemy również, że w Indiach Spadł w czerwcu. Wiemy, że zapasy ropy naftowej w Szanghaju nam też spadły, czyli po prostu też mniejszy import się wiadomo, że przekłada na to. Aktywnych odwiertów amerykańskich jest trzysta osiemdziesiąt, czyli o dwa więcej, co jest najwyższym wynikiem od marca dwa tysiące dwudziestego, więc docieramy do tych poziomów sprzed pandemii. Aktualnie mamy w, Sta- w Stanach dziewiątego lipca osiągnięto jedenaście przecinek cztery miliona baryłek ropy dziennej produkcji. To jest najwyższy poziom od maja ubiegłego roku. I tak jak mówiłem, myślę, że w przypadku ropy raczej będziemy jeszcze się chwilkę zsuwać niżej. W przypadku rynku gazu widzimy, że te ceny nam stoją bardzo wysoko. Jest to związane oczywiście z kwestiami pogodowymi, również z tym, że w Azji te ceny wzrosły nam w wrześniowe dostawy o ponad cztery przecinek trzy procent tydzień do tygodnia. W Tokio, Pekinie, Szanghaju czy Seulu, czyli tych największych punktach zużywających L N G, mamy mieć temperatury powyżej średniej historycznej w ciągu najbliższych dwóch tygodni, więc tutaj zużycie gazu może być dość duże, choć pojawiały się pierwsze oznaki, że część potencjalnych importerów czeka, aż te ceny troszkę spadną. Więc tutaj widać wyraźnie na wykresie, że amerykański gaz próbuje przebijać się i przewalczy to trzy siedemdziesiąt pięć jako ten szczyt, ale nie udało mu się przez ten okres całego tak naprawdę lipca. Więc myślę, że jeżeli nie przełamiemy tego szczytu trzy siedemdziesiąt pięć, to wcześniej czy później czeka nas korekta i raczej będzie to głęboka korekta o pół dolara, jak nie więcej. W tym momencie oczywiście kwestie pogodowe są dość istotne. Te upały będą dawały się mocno we znaki, a jak wiemy z wcześniejszych programów, zużycie prądu w regionach najupalniejszych ze względu na klimatyzatory potrafi skoczyć pięciokrotnie, więc tutaj gaz ziemny będzie miał bardzo duże zastosowanie. Czy aż takie, żeby utrzymywać te wysokie ceny? Ciężko stwierdzić, mimo dużego zapotrzebowania w ubiegłym tygodniu to mm, dodano do zapasów pięćdziesiąt pięć miliardów stóp sześciennych, czyli więcej o osiem miliardów niż prognozowali analitycy. Spadła troszkę różnica, w, obecnie zapasy gazu są sześć przecinek siedem procent poniżej pięcioletniej średniej, to jest punkt procentowy niżej niż tydzień wcześniej, jedna dziesiąta, tak, jedna dziesiąta punktu procentowego, przepraszam, niżej niż tydzień wcześniej. Wzrosła liczba odwiertów, wynosi sto cztery punkty, to jest trzy więcej w ciągu tygodnia, więc myślę, że też podaż nam powinna podskoczyć, a zapotrzebowanie na ten tydzień prognozowane jest na dziewięćdziesiąt dwa przecinek pięć miliarda stóp sześciennych, to jest jeden przecinek trzydzieści jeden tydzień do tygodnia. W przyszłym tygodniu ma wzrosnąć do dziewięćdziesięciu trzech, aktualna podaż dziewięćdziesiąt jeden przecinek trzy miliarda stóp sześciennych.
Czyli teoretycznie wystarczająca ilość, żebyśmy w końcu przestali dodawać gaz do magazynów amerykańskich, ale coś czuję, że na przestrzeni tych kilku najbliższych dni to się nam zmieni i efekt będzie taki, że znów w magazynach nam przybędzie troszkę gazu w przyszłym, w odczycie czwartkowym. Stąd, tak jak mówię, technicznie mamy tutaj bardzo silny opór, jeżeli zaczniemy go negować, to można liczyć na półdolarowe mniej więcej spadki, bo to też będzie na pewno związane z jakąś chłodniejszą pogodą. Na stronie surowcowe info znajdziecie, słuchajcie, troszkę informacji o spotkaniu w kontekście Nord Stream dwa Joe Bidena, Joe Bidena i Angeli Merkel, a także o wyroku T S U E w sprawie dostępu, ograniczającego dostęp Gazpromu do gazociągu Opal. Troszkę o Azerbejdżanie, troszkę o Nigerii. To znajdziecie na stronie surowcowe info, także o kwestiach manipulacji na rynku gazu. Temat dość historyczny, jednakże być może kolejna firma będzie miała do zapłacenia całkiem sporą karę w tym właśnie zakresie. A my szybciutko przeskakujemy na kawę, która znów zaliczyła nam potężne odbicie i myślę, że w tym momencie, patrząc tylko i wyłącznie na wykres, możemy sobie przesunąć tą strefę, którą tutaj mieliśmy, tą strefę, która nam dwukrotnie już w okresie ostatnich, ostatnich ośmiu do dziewięciu tygodni zatrzymywała wzrosty na stu sześćdziesięciu pięciu centach za e, funt. Jeżeli chodzi o kawę, mamy problem z eksportem. W Brazylii, jak i w Wietnamie brakuje zarówno pojemników do przewozu, jak i przestrzeni magazynowych w portowych magazynach. W tym momencie też mamy dużą sprzedaż, jeżeli chodzi o bieżące zbiory kawy w Brazylii, bo opchnięto już czterdzieści osiem procent, co jest znacznie szybszym tempem niż sprzedaż w zeszłym roku, a to ze względu oczywiście na wyższe ceny, które chcą być wykorzystane. Zapasy kawy w Stanach mimo problemów transportowych nam wróciły na ścieżkę wzrostową. osiemnaście przecinek dwa tysiąca worków nam przybyło w ciągu tygodnia, tworząc dywergencję z sytuacją w ubiegłym roku, kiedy nadal w tym okresie nam kawa spadała, mimo oczywiście pandemii. Więc mamy tutaj ten czynnik, który nam powinien troszkę hamować te wzrosty, jeżeli chodzi o magazyny, ale bardziej chyba są wyceniane właśnie już kwestie zbiorów przyszłorocznych i kwestie bieżącego problemu z transportem, które się mogą przełożyć na dostawy w perspektywie najbliższych sześciu do ośmiu tygodni. Więc ten okres sześciu do ośmiu tygodni, myślę, jest tym okresem, o którym mówimy, że te ceny będą nam oscylować pomiędzy tym sto pięćdziesiąt a sto sześćdziesiąt pięć centów, chyba że sytuacja oczywiście gwałtownie się naprawi. Ale raczej nie spodziewałem, żebyśmy w wakacje wyszli z tego piętnastocentowego zakresu.
Więc tak wygląda sytuacja na kawie. Myślę, że czeka nas tutaj ta piętnastocentowa konsolidacja jest o tyle ciekawa, że można na niej już coś zarobić, na jakimś day tradingu, na jakimś dwu-, trzydniowej spekulacji od szczytu do dołka, czy też od dołka do szczytu, tych właśnie okresowych sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt pięć, więc ja na przykład w ten sposób będę chciał to porozgrywać teraz w drugiej połowie lipca, czy też przez cały sierpień. Chyba że oczywiście gdzieś tutaj fundamenty się zmienią, o czym oczywiście będę Was informował. W przypadku kakao, słuchajcie, tutaj mamy troszkę widoczne wzrosty pod perspektywy zwiększenia mielenia w ubiegłym tygodniu, które mieliśmy podane dane z Europy, opublikowałem je w czwartek. W przypadku z Ameryki Północnej zmielono w drugim kwartale sto dwadzieścia trzy przecinek siedem tysiąca ton, to jest prawie dwanaście procent rok do roku wzrostu. W Azji e, wymielono dwieście dwadzieścia przecinek prawie dziewięć milion tysiąca ton, to jest dziewięcioprocentowy wzrost rok do roku, więc jest nieźle. Zapasy w kakao w Stanach rosną nam o pięćdziesiąt jeden tysięcy, podczas gdy w ubiegłym roku nam spadało prawie siedemnaście tysięcy. I myślę, że w przypadku kakao ten surowiec nadal nam mocno pokazuje, że jednak jest tendencja, bo w magazynach jeszcze mamy to kakao bez tej premii czterysta dolarów, premii życiowej na premii L I D, a w, więc mogliby tutaj odbierać producenci, gdyby potrzebowali, a skoro nam zapasy rosną, to raczej nie spodziewajmy się tutaj jakiejś wielkiej sytuacji, tylko po prostu mamy potężną nadpodaż na rynku. Mimo że te wzrosty mielenia są ok, to pamiętajmy, że drugi kwartał ubiegłego roku już był tym kwartałem pandemicznym, więc już tam mieliśmy jakieś spadki, więc ja bym aż tak tutaj mocno nie szukał żadnych problemów. Widać, że to dane mielenia wywołały sporo spekulacji rynkowej, bo te ruchy przed były stricte spekulacyjne. Widać, że mieliśmy tutaj wychodzenie ponad ten nasz umowny punkt niskich obrotów, w tym cały lipiec, tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy wychodziliśmy powyżej tych osiemnastu tysięcy ton obrotu dziennego. Raz dotknęliśmy osiemnastu tysięcy, dwa razy jeszcze mieliśmy tutaj troszkę powyżej szesnastu tysięcy, no tutaj było piętnaście siedem. Ostatnie dni, kiedy, czyli te, kiedy te dane publikowano w ubiegłym tygodniu, to zobaczcie, że te obroty nie są zbyt szalone, więc tutaj nie odstawały one mocno od oczekiwań analityków, specjalistów rynkowych. Więc ktoś tutaj zrobił sobie troszkę hazardu, podbijając nam te ceny i w tej chwili być może jest jakaś realizacja zysków przez tą osobę, a być może po prostu rynek nadal wycenia potężną nadpodaż. Ja się nie spodziewam, żeby nam rynek kakao jakoś mocno odbijał. Raczej będziemy mieli ten, no w tym momencie oczywiście można powiedzieć, że to jest szeroki zakres, dwa dwieście pięćdziesiąt dwa, czterysta osiemdziesiąt.
I ten poziom jako taki punkt trochę decyzyjny dwa trzysta siedemdziesiąt dwa, dwa trzysta siedemdziesiąt pięć, to myślę, że to jest ten moment, w którym mamy te najsilniejsze ruchy i które one powinny być nam w tym zakresie tożsame. Oczywiście w perspektywie czasowej raczej nie liczmy na wzrosty jedno-dwudniowe w takim szerokim przedziale, ale jednak widać, że raczej będziemy się w tym poruszać tak, jak się poruszaliśmy cały czerwiec w przedziale dwa trzysta siedemdziesiąt pięć, dwa czterysta osiemdziesiąt de facto, czy tam dwa pięćset, więc raczej tutaj te dwieście pięćdziesiąt dolarów i to będzie trudniejsze do rozgrywania według mnie niż potencjalna konsolidacja na kawie, stąd ja też kakao na przykład troszkę odpuszczę i myślę, że w newsach też zbyt wiele się nam nie pojawi w najbliższych czasach, w najbliższym czasie, więc też nie liczmy na zbyt wiele informacji z tego rynku fundamentalnych. W przypadku rynku miedzi, na której też już zerkamy, tak z nadzieją, że jednak ona zacznie odbijać, zobaczcie, że konsolidacja, którą zaznaczyliśmy, się nam przedłuża, naruszając nam w tym momencie tą linię trendu spadkowego, jednakże zobaczcie, że dalej de facto jesteśmy w inside barze, który został dwukrotnie naruszony korpusem, ale był wtedy w linii trendu spadkowego, więc tak jakby rynek chciał dalej pozostać w trendzie spadkowym, ale nadal tkwimy de facto w inside barze, więc jeszcze tutaj technicznie to rozgrywać jako inside jak najbardziej. Natomiast zaskakuje mnie, że rynek nie reaguje na to, że największy producent miedzi w Europie, Aurubis A G, poinformował, że te powodzie błyskawiczne, które miały miejsce w, teraz w ostatnich dniach w Niemczech, wstrzymały produkcję w zakładzie produkcji miedzi w Stolberg w Niemczech. Zakład produkuje około trzydziestu pięciu tysięcy ton wyrobów miedzianych rocznie, w tym precyzyjne taśmy i druty do zastosowań przemysłowych. E, wznowienie działalności według firmy będzie wymagało wiele wysiłków, znacznych wysiłków i nie podano jeszcze terminu wznowienia prac, a rynek tego w ogóle w żaden sposób nie wycenia, że mamy problem z, w tym momencie, bo to będzie problem z podażą surowców miedzianych. Tu oczywiście mogą wchodzić kwestie stanów magazynowych, gdzie mamy dziewiąty tydzień z rzędu wzrostu zapasów miedzi, choć w tym samym okresie w Szanghaju, na szanghajskich magazynach nam spada miedź, to jednak duża ilość jest miedzi jednak w Londynie i oznacza to, że dla Europy będzie tutaj dużo surowca. Zresztą jeżeli faktycznie Aurubi, ten, no, Aurubis nie będzie nam wznawiał działalności w najbliższym czasie, to myślę, że w Londynie jeszcze mamy szansę na kolejne wzrosty zapasów miedzi jeszcze w kolejnych tygodniach jak najbardziej.
Troszkę się tutaj zmieniają kwestie, ale to też miedziane informacje oczywiście znajdziecie na stronie surowcowe info. Tam macie oddzielną kategorię dla miedzi, już ją wyciągnąłem z metali przemysłowych jakiś czas temu, więc jak najbardziej możecie sobie wybrać kategorię w spisie treści i po prostu samemu przeskoczyć do interesujących Was informacji. Tutaj w perspektywie ja nadal mówię, uważam to za inside bara, który został naruszony, ale nie wybity, więc myślę, że wciąż możemy to traktować jako ten inside bar z dwudziestego trzeciego czerwca. Te ceny nam po prostu czekają na kolejne informacje, na kolejne dane z rynku, które mogłyby faktycznie nam dokonać większego wybicia, wciąż utrzymując się w trendzie spadkowym, bo jednak S M A jest negatywna, znaczy jesteśmy pod S M A, jesteśmy, no, naruszamy tą linię trendu spadkowego, atakujemy ją, ale jej nie przebijamy, więc też tutaj może być, jeśli by doszło do przebicia wzrostowego, będzie raczej bardzo silne, spadkowe będzie raczej łagodne wyjście z inside bara, jeżeli chodzi o tą perspektywę. Więc jak zrobicie, jak będziecie to rozgrywać, to się przekonamy oczywiście w późniejszym okresie, bo na chwilę obecną jesteśmy po prostu w środku tego, tej świeczki inside'owej, więc wewnątrz, po środku tej świeczki z dwudziestego trzeciego czerwca, więc nie kombinowałbym zbyt dużo z rozgrywaniem tego. Mieliśmy trzy razy C, czyli kontrakty na kakao, więc teraz zerkniemy na dwa razy C, na kontrakty na kukurydzę i tutaj te ceny nam stoją de facto w miejscu, w bardzo wąskim przedziale pięćset trzydzieści do pięciuset siedemdziesięciu centów nam się poruszają praktycznie cały miesiąc od tych pierwszych danych. Natomiast rekordowe zbiory we wschodniej południowej części amerykańskiego pasa kukurydzy są oczekiwane ze względu na dobre te deszcze wiosenne, łagodne letnie temperatury. U S D A wycenia nam wydajność amerykańskich zbiorów kukurydzy przecież na sto siedemdziesiąt dziewięć i pół buszla na akr, co przełoży się na rekordowe piętnaście przecinek sto sześćdziesiąt pięć miliarda buszli w tym roku. To jest prawie siedem procent wzrostu rok do roku, więc raczej nie liczyłbym, że tutaj te ceny nam jakoś mocno podskoczą. Raczej nie liczyłbym, żebyśmy wyszli powyżej sześciuset centów w tym roku, bo tych zapasów, tych, tego surowca będzie dużo, a jednocześnie w kolejnym sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa Chiny już nie będą potrzebowały dwudziestu siedmiu milionów ton, tylko znacznie mniej, prawdopodobnie około dwudziestu, a być może nawet jeszcze mniej, ponieważ wysokie ceny kukurydzy zachęciły sporą część chińskich rolników, żeby jednak jeszcze więcej tej kukurydzy zaczęła sadzić u siebie lokalnie, więc jest szansa, że tej kukurydzy w samych Chinach będzie więcej z lokalnych zbiorów, a nie, że będzie konieczność importowania tego surowca.
Patrząc na rynek mięsa, bo też nam od czasu do czasu się to zdarza i widzę, że mamy na pewno tutaj live cattle kontrakty, tak, to są kontrakty na bydło, one się tutaj dużo nie zmieniły w ostatnim czasie, więc też jest taka perspektywa dość wąska, sto dziewiętnaście sto dwadzieścia dwa centy za funt. To jest wołowina, ja natomiast bym chciał włączyć bieżący kontakt na wieprzowinę, ponieważ pierwsze przypadki afrykańskiego pomoru świń zostały stwierdzone u świń hodowlanych w Niemczech, gdzie przecież mamy stwierdzono tam tysiąc dwieście sześćdziesiąt siedem przypadków A S F we wschodniej Brandenburgii. Chiny, czyli największy zagraniczny, pozaunijny odbiorca mięsa z Niemiec wieprzowego, już od września blokuje im import z tego kraju, więc Niemcy bardzo dużo towaru rzucają na Europę. Natomiast widać, że tutaj w Stanach prawdopodobnie będziemy mieli, oczywiście mieliśmy niskie otwarcie, ale sto pięć, raczej te Niemcy powinny nam w tym momencie zredukować troszkę swoją obecność w Europie przez ten A S F. Być może część krajów zacznie wymagać od Niemców jakichś dodatkowych badań, więc tutaj raczej część tego mięsa nie będzie nam docierała również do Europy, co powinno zwiększyć, e, zapotrzebowanie na wieprzowinę, oczywiście tą niekarmioną antybioty-, antybiotykami ze Stanów Zjednoczonych. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mm, oczywiście również w tym momencie nie ma co dyskutować, nawet czy marzyć o tym, żeby Chiny zniosły ban, więc raczej on się utrzyma jak nic do końca tego roku, co też nam powinno utrzymać wysoką, e, wysoki popyt na amerykańską wieprzowinę właśnie w Chinach. Więc tutaj ta amerykańska wieprzowina może jeszcze wrócić na jakiś trend wzrostowy. Co prawda na chwilę obecną widać, że nie ma specjalnie tego trendu, ale my jesteśmy bardzo wysoko powyżej S M A pięćdziesiąt pięć. Więc myślę, że jest całkiem nieźle. Natomiast ponieważ mamy tą sytuację ostatniego szczytu tutaj już potwierdzoną powyżej stu dwudziestu centów, to jestem przekonany, że to FIBO możemy sobie wyrzucić. Na tym wykresie ostatni najgłębszy dołek z ubiegłego roku oczywiście, plus ostatni szczyt i w tym momencie widać, że te ceny są blisko poziomu FIBO sto dwa osiem, sto dwa przecinek osiem centów za funt i myślę, że to będzie ten punkt nasz powstrzymujący ten rynek przed dalszymi spadkami. Tak więc myślę, że jesteśmy w całkiem ciekawym punkcie, który zacz-, warto zacząć rozważać na ewentualną ekspozycję na mięso wieprzowe w, e, w Stanach Zjednoczonych.
I na sam koniec myślę, że sobie zerkniemy na metale szlachetne. Mamy złoto, które nam oczywiście po ubiegłotygodniowych wypowiedziach Fedu troszkę nam odbiło. Jednakże zobaczcie, że FIBO tysiąc osiemset dwadzieścia osiem nam zatrzymało te wzrosty, S M A pięćdziesiąt pięć też nam zatrzymała, więc tutaj mieliśmy skupienie, taki bardzo fajny punkt, bardzo fajnie to widać na wykresie. I mamy korektę. Walczymy w tym momencie, dzisiaj będziemy walczyć, podejmować decyzję przez na rynku co z tysiąc osiemset dzisiaj lub ewentualnie oczywiście jutro. A potem ma-, myślę, że jeszcze jest szansa, że na chwilę chociaż zejdziemy do tego boksa siedemset sześćdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt pięć i tam myślę, że będzie można zacząć się rozglądać za jakimś longiem, za jakimś odbiciem w górę, choćby na te piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć dolarów, żeby te tysiąc osiemset znów zaatakować od dołu. Więc to może być bardzo ciekawy punkt, jeżeli chodzi o złoto. Do tego Newmont Corporation poinformował, że jego zarząd zatwierdził pełne finansowanie dla przejścia projektu Ahafo North w Ganie w fazę realizacji, gdzie będą produkować dwieście siedemdziesiąt pięć do trzystu dwudziestu pięciu tysięcy uncji przy całkowitych kosztach na poziomie siedmiuset dolarów za uncję, więc naprawdę fajne zyski tam mogą być. Jednocześnie Barrick Gold poinformował, że w drugim kwartale produkcja złota spółki spadła do jeden przecinek zero cztery miliona uncji. To jest ponad sto tysięcy uncji mniej niż prognozowali analitycy i pięć przecinek cztery procent mniej niż w pierwszym kwartale tego roku. Według spółki produkcja ma wzrosnąć w drugim kwartale, mieszcząc spółkę w planowanym przedziale produkcji, choć bliżej jego dolnych wartości, które były omawiane na początku tego roku. Więc powiedziałem, co sądzę o cenie, powiedziałem, co, są, co jest z newsów. Oczywiście zmiany magazynowe również na stronie surowcowe kropka info znajdziecie. A skoro mówimy o szlachetnych, to myślę, że możemy zobaczyć, jak tutaj wyglądała sytuacja na srebrze, które przełamało poziom dwudziestu sześciu dolarów jako lokalne wsparcie. Skończyła się walka o ten poziom, rynek mocnym ruchem zaczął nam schodzić w dół. I w tym momencie zobaczcie, że tak naprawdę od początku tego roku poruszamy się w dość szerokim przedziale, ale jednak dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem dolarów i myślę, że dwadzieścia pięć jak najbardziej zobaczymy w najbliższym czasie. Kto wie, czy nie będą takie zejścia nawet do dwudziestu trzech siedem, jak tutaj mieliśmy na początku, na przełomie marca i kwietnia. Co troszkę zaskakujące, ponieważ w tej chwili amerykańskie, amerykańskie władze, administracja amerykańska daje narzędzia dla amerykańskich samorządów, które mają przyspieszyć i zautomatyzować proces wydawania decyzji i pozwoleń na instalację paneli słonecznych na domach Amerykanów. Myślę, że w dobie upałów, drożejącej energii będzie tych projektów i zainteresowania bardzo dużo. Ten proces powinien przyspieszyć, obniżyć koszty instalacji, ale jednocześnie zwiększyć ich ilość, a zwiększenie ich ilości przekłada się na rynek, na rynek tutaj oczywiście surowcowy w kontekście jak najbardziej Jak najbardziej tutaj oczywiście cenowym, negatywnym, bo po prostu rośnie nam popyt. Popyt między innymi na srebro. O tego typu ruchach oczywiście pisałem w jednym z numerów Inwestora, kiedy omawiałem potencjalny wpływ administracji Joe Bidena na rynki surowcowe. Link do tego numeru, do tego artykułu znajdziecie oczywiście na stronie surowcowe kropka info. A ja bardzo serdecznie Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że już się zobaczymy jeszcze w tym tygodniu. Myślę, że w środę podczas rynkowych shortów, czyli tego nowego programu, który gdzieś tam pojawił się, pierwszy epizod w czwartek ostatni. I wrzucę go tutaj już dla Was jako informację, że jest i również w tym tygodniu on się pojawi, a także oczywiście w czwartek się zobaczymy normalnie podczas normalnego programu, bo w tym tygodniu będzie on bez zmian. Tak więc dzięki wielkie, powodzenia na rynkach, samych pozytywnych dla Was transakcji rynków ruszających się w, według, zgodnie z Waszymi pozycjami i do zobaczenia w środę, w czwartek. Myślę, że to też jakiś artykuł, jakaś informacja się na stronie surowcowe kropka info też pojawi, więc też śledźcie social media, Facebook, Twitter i tak dalej, i tak dalej. Dzięki wielkie, do zobaczenia.